Mogę strzelać.
Ej, bądźcie ci... Cicho. Nevi, czemu strzelasz? To nie... W tej...
Sorry, Boże, granat, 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 uciekaj, uciekaj. Przez przypadek rzuciłem, naprawdę. Dobra, sorry.
Dobra, chyba działa.
Już.
Chyba działa. Dobra, to kontynuujemy.
Lagi macie, czy nie?
Kontynuujemy zabawę. Tylko ludzie na streamie...
A macie lagi, czy nie?
Nie, jest, w sumie wszystko działa.
Nie, jest genialnie nawet.
Bo u ciebie się nie dawało wchodzić do samochodów.
Jezus. Tivo, rusz się! Ruszże się w którąkolwiek stronę. Dobra, gazu. Jadę za wami. W takim rozrachunku.
Pełna pyra i do przodu.
Jadym, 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 jadym!
O fuck. <laughs> Ewakuacja. A fuck.
O ja pitole.
Jadym!
Samochód w powietrzu mnie zabił.
Jadym! Dobra, mam nadzieję, że ludzie wam wrócił stream. O Jezus! O Jezu! O Jezu! O Jezu!
Boże święty.
O Jezu! O Jezus Maria!
No to ładnie.
Nie! Oj, co ja zrobiłem? Dobra, grunt, że wszystko w tym momencie działa. Ciekawe, kto wygra teraz. Mamy mniej więcej równe <laughs> szanse, wydaje mi się. O, skręcaj, że... Jestem pierwszy, czy ktoś przede mną? Jest chyba pierwszy jestem, co?
Nie wiem.
Ja się rozbiłem.
O Jezus, o Jezus, o Jezus, o Jezus. Ja ciągle yy, ściga się, a nie ślimacz. Ja cały czas daję pełną bulwę. O ma, Boże. Więc to auto nie jest zbyt szybkie. Zostało troszeczkę chyba obniżone. Yy, obniżone. Obniżona wydajność, efektywność tego auta, moc.
Wydajność.
Perfekcyjna jazda, no ba. Ja to powinienem troszeczkę się rozpędzić bardziej, bo to się może źle skończyć.
Jak się... Jak przelecieć to gówno?
No z shiftem.
No walę shiftem i nie dolatuję.
Bo Nevi nie umiesz latać, no. Co to jest za gra? To jest Arma trzy na dość ciekawej mapie.
Pokażę zaraz.
<laughs> Jezu, i to jest, to jest tej podpucha, to trzeba uważać.
A nie starczy.
Szczególnie, że tu można łatwo sobie podwozie rozwozi, rozpali, <laughs> roz, rozwalić, rozpalić. Rozwalić, nie tylko spaść w przepaść! O Jezusie Nazareński. To miał ewidentnie złą fazę, jak tworzył tę mapę. O, Miki Hashi się skarży, że bez niego. No Miki, był, byłeś? Nie byłeś. No to nie narzekaj. Mam, że teraz nie zbaguje mi się... Yy, że nie, nie zbaguje mi się teraz tamten...
O Boże.
Tamta rampa. Jak tamta rampa się zbaguje, to będzie fail.
Tam tarampa, tam, tam.
Więc teraz modlimy się, żeby rampa się nie zbagowała.
Tam tarampa.
Jest! Udało się. Dobra, za drugą ra- O Jezus Maria, nie! Co to jest? Nie! Moskit, jesteś zwycięzcą, no raczej. O Jezus.
Boże, ktoś z R P G, Boże strzela, Jezus Maria.
Nie, koło sobie uszkodziłem, ale to tylko i aż tyle.
Ktoś tu strzela po ludziach.
To niedobrze. Wow, wow, wow. Boże, kto... Kto wymyślił tę mapę? Ja się pytam, kto wymyślił tę mapę?
Sasa daj. O fuck. Oh shit. Nie, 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 nie.
O Boże, nie, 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 nie.
Co ja mam te... Ludzie, co ja mam teraz <laughs> zrobić? Ej. <laughs> Nie spada!
A to jest smutne.
Spada! Spada!
Co?
Wyskocz! Open parachute! <laughs> Ale to bez sensu.
No. Moskit, moskit.
Boże, ile wy już tych samochodów zużyliście? <laughs>
Sporo.
Ja dopiero pierwsza wymiana, już nie wiem po ile. O. Lądowanie na Kerbinie wersja Arma, ta. Boże, ile tam wraków w ogóle widziałem? Ja pier papier. Oj, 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 oj.
Gorzej jak ktoś spadnie do bazy.
Ja właśnie chyba...
Boże, ktoś postawi auto na środku.
Znaczy, wiecie co? Właśnie tak boję się zaraz, że mogę spaść teraz do bazy, jak teraz... <laughs> Jezu, co? Nie wiem, jak ktoś zaraz się zdecyduje, to zobaczy ciekawą sytuację. <laughs> O cholera.
A mi ktoś połamał nóżki.
Kto tu się czołga?
Kto poje... Kto... Kto...
Ja.
Kto właśnie wyleciał na początku trasy?
Mogę cię zabić? Ja. Mo mogę cię... To nie ja. Mogę cię zabić, Szyzo?
Dobra, kill me.
Dobra, trzeba stąd... Boże, o nie. Dobra, odrodzenie, bo to...
Już jest.
Cały magazynek w twoją głowę.
O, moje truchło. Jak słodko.
Boże. Urwij lusterko to...
Mogłem granata rzucić.
Jezus, Jezus, Jezus. Kto tu by mnie rozjechał prawie? Zaraz nam się auta skończą, panowie.
<laughs> Kogo rozjechali?
Moskit, weź coś szybkiego. Boże, to jest jedyne auto szybkie. Drugie jest tamten, ten... Heniu! Tu się nie stoi. Tu się jeździ. A może ktoś dać głos Heniowi? Bym prosił.
Jak umrę, to dam.
To, to umieraj. Bo może lepiej nie, bo wtedy samochody się szybko skończą.
Mój Boże, potrącili mnie wszyscy trzej.
<laughs>
Na respawnie jak te świnie, nie?
Biedny Henio. Jezus, co to za wraki, kurde, na trasie? <laughs> Co one tu robią? Co byście robili, że wraki są? Może mi ktoś powiedzieć, co tu wraki robią?
Chciałbym wiedzieć.
Ja też chciałbym wiedzieć.
Kurde, kto mnie potrącił.
<laughs>
I znowu nogi połamane.
Need for Speed Moskit Edition. Kurde, ja bym po...
No kto do mnie strzela? To mi rozwalił auto.
Widocznie zasłużyłeś.
Tak, pewnie. Zawsze jestem winien.
Wow, wow, wow. Dobra. W pierwszej osobie, nie, w pierwszej osobie lipa, bo nie widać trasy do końca i w sumie nie widać szczególnie, co się dzieje przed nami. Więc to jest bardzo zły pomysł.
<laughs> Ale jest śmieszniej.
No jest śmiesznie, ale nic nie widać, a ja, ja muszę to wygrać.
Eee.
Zaminuj ten korytarz.
Dziękuję za zabicie mnie.
Uwaga, lecimy! Chyba nikogo nie masz przede mną, coś czuję. Znowu. Nie, kto siedzie? Kto się rozbił?
Ja jestem.
Tutaj.
Ja się nie rozbiłem, ja jestem bardzo daleko z przodu.
O Jezus! Nie!
God damn it.
Jezu, ile płomieni.
E, Boże, ty kto rozwalił to?
Nie wiem, jakiś kretyn do mnie strzelał.
Rzucam e, granat, uwaga, pod ten złom.
O Jezus!
Czemu to nie wybuchło?
Nie wiem, może trzeba...
Boże, ile w ogóle wraków. <laughs>
A trzeba być w banie, żeby taką mapę zrobić.
O, wybuchło.
Dobra, tu moje auto stoi. <laughs> O Boże. Ja mówię, mówiłem, że, mówiłem, że będzie dobre? Mówiłem?
O Boże, moje koła uszkodzone.
Mówiłem, że będzie dobre?
Już mało samochodów zostało.
No właśnie tak zauważyłem, a na razie wygranego ani widu, ani słuchu, żeby ktoś był blisko mety.
No nie, prawie przy samej mecie.
O, jaka szkoda.
Spadłem.
Ojej.
Na krawężniku.
Nevi, tak mi smutno, naprawdę, tak mi smutno z tego powodu. Jak, wygr jak wygram, to dostanę kiełbasę. O, kiełbaski. Du, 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 du. Kiełbaski.
O, Humvee
Jakby co to
O Boże.
są. Ja Humvee'm pojadę.
środkowy pas na torze jest trochę zablokowany.
Striderem.
No można, ale lepiej się jeździć suwem według mnie. Nie spiesz się, bo spadnę. No.
To do mnie strzela.
Ktoś do mnie strzelał, to go zabiłem.
No, nie strzelałem do ciebie, idioto.
No to do kogo?
Do samochodu.
Latało wokół mnie. Wokół mnie latało.
Nie moja wina, że stałeś za samochodem, do którego strzelałem.
<laughs> Sorry.
Boże, to za gimy z was.
No cóż.
I lecimy na Szczecin!
Striderem to wygram, mówię wam.
Strider ładnie skacze.
No co za głąb dał to na środku, Boże święty.
To byłem ja.
To ty naprawdę dałeś tego, tą furę tam na środku?
Nie.
To ja się tam rozbiłem.
Szym, a ja Szymza zabiłem. Nie ciebie.
No bo mnie, ja się tam rozbiłem.
I takim cudem ja zabiłem Szymza.
No bo nie przejechałeś, bo ja tam leżałem.
A co? <laughs>
<laughs> Brawo, panowie. Pełen ogar. Nie ma co tamto.
Szymzo, trafiłem cię w głowę?
Nie.
Bo strzeliłem prosto w łeb twój.
O ty niedobry.
No.
Dobra, chyba jestem na prowadzeniu, mam dziwne przeczucie. Teraz mam te piękne rampy, na której jednej się raz rozwaliłem od niewidzialną ścianę.
O co za debil granaty mi tu rzuca pod nogi.
<laughs> Za ostatnie morderstwo.
Kurde, znowu się rozwaliłem, ale tylko koło rozwaliłem. Dobra, nie jest źle.
Henryk.
Kurde.
No, za, za, za moje kółko.
A was
O Jezus! Boże, nie! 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 O Jezus. Uff. Naprawię sobie...
No nie.
Co tu się dzieje, Boże?
Znowu deathmatch wyszedł.
O Boże, ja wziąłem teraz...
<laughs>
Aha. Ja wziąłem mechanika, więc sobie nie naprawię auta. Super. No dobra, to muszę z jednym...
Dobra, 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 dość, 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 dość.
Z jednym uszkodzonym kołem muszę to wygrać, panowie. Dam radę.
Ta, wmawiaj se.
Bo szczególnie, że skręc... Szczególnie, że auto skręca mi w lewo. Na pewno, na pewno to dużo pomoże.
Nie, ale dosyć.
Ale mordor.
Już, już, już.
Nie, tak dobry deathmatch na spawnie.
Dobra, silnik uszkodzony. Bez jednego koła jadę.
Już!
Na pewno wygram, jak myślicie?
No, nie wątpię. Tym bardziej, że my się zabijamy w bazie.
Szczególnie, że tam trzeba będzie skoczyć. Hmm. Wiecie co, będę taki chamski i zostawię to auto.
Nie będziesz pierwszym.
<laughs> Jezus Maria, ej, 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 spokój.
No właśnie o tym mówię od dziesięciu minut.
Ej, ej, spokój, ej, ej, ej. <laughs> Panowie, kurde, ej, no ścigamy się. Boże.
Oj nie, nie.
Czy wy naprawdę umiecie się bawić?
No, bawimy się.
Ja stąd uciekam.
Panowie!
Ja stąd uciekam.
Ja się bronię, przepraszam bardzo.
Ta, ty się broni.
Błagam was. Spokój. Nie strzelaj, nie strzelaj do mnie.
No już rozwalili. Ja uciekać. Udało się. <laughs>
Jakim cudem was zabiję?
Zsijcie. Jezus, co za mordor. Ja to muszę przejechać.
Ostatni Szymzo, sorry.
No ej, ej, ej.
Ostatni był.
Jezu, nie! Zagapiłem się.
Wpadłeś do dziury?
Tak trochę. Się tak zastanawiam się, czy ja trafię do was tam.
Strzelają do mnie.
Czy was, czy nie, jednak nie trafię. Nie, jednak nie trafię.
To jest lepsze od wyścigu.
Boże, naprawdę nie umiecie się bawić, co?
Po prostu Team Deathmatch.
Ej, w ogóle mnie zrespiło poza tym. O Boże. Da się zabić jakoś?
Boże, kurwa głupio.
No respawn na escape'ie masz.
A!
Ja nie mogę was zabijać.
Zostaw mnie! Zostaw mnie!
Na, powiem wam, że najciężej jest wyjechać z tego spawnu. <laughs>
Ta.
Potem już jakoś idzie.
Dodatkowe utrudnienie.
Nie da się ukryć. Boże, bez kitu to się w środku zostawiła. <laughs> Kto tam jest na trasie oprócz mnie?
Ja.
O, zespawnowało mnie poza.
To ruchy. Henio, go, go, go! O Jezus Maryja!
Szymzo.
Tu są aut, to są złomy! <laughs> O Boże.
Już nawet nie widzę, kogo zabijam.
Ja wiedziałem, że to będzie upośledzony wyścig, ale nie wiedziałem, że... O Jezus. Nie wiedziałem, że aż tak.
Czego innego się spodziewałeś?
No, w sumie prawda. Znaczy nie spodziewałem się aż takiego hardkoru.
Tak.
Ale w sumie czego się po was spodziewać?
Zawsze, zawsze trzeba skończyć na zabijaniu się nawzajem.
Oj, spadłem.
Ja nie wiem, co wy ma...
Zacząć i skończyć.
Ja nie wiem, co wy z tym macie.
To jest, to jest reguła już po prostu.
Ja. To będzie podniebny, upośledzony wyścig.
No, o nie, znowu będę musiał ze spawnu uciec.
Właściwie to deathmatch.
Ucieczka ze spawnu!
<laughs> To może nie być proste.
Nie, bo mnie zabijają od razu na wejściu.
To jest za dobre.
Granat!
Mam czerwoną tą.
Na dachu jakimś się pojawiłem za trasą.
Jezu, doleć, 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 doleć. Czy tylko ja mam czerwoną? O nie.
Ja ledwo się pojawiłem już trup.
Tam chyba granat leży pod wami.
Jezus, kto tu stanął? Kto stanął na samej rampie, jedynej drodze?
To nie ja.
No nie.
To nie ja.
Nie. To jest za cham.
A, goddammit. O nie, znowu.
Stój, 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 cofaj. Cofaj.
To trzech...
Bo musiałem wypchnąć auto, które tam stało.
Za co?
Ja to ci się radzę rozpędzić ogólnie. I trafić, bo to jest ciężko trafić z Striderem do środka, wiesz? Możesz pierwszy jechać jak chcesz, pozwalam.
Tam granat leży. O cholera, pode mną.
Jest taki dym.
Boże, co za...
Boże, ile ludzi zabiłem.
Ale fail, nie mogę.
Ogólnie ciężko jest trafić w ten syf.
Patrzcie, jakie mam staty.
Niech... Minus osiemset?
Wolę nie patrzeć.
<laughs> Z dwadzieścia jeden.
Dobra, rozpędzaj się, mały, rozpędzaj się.
Dobra, co?
Aaaa, ledwo. Ledwo. Rozpęd ledwo starczy dla Stridera. Aaaa, bez kitu ledwo, nie? Trochę on, trochę się wierzga na tych.
Ej, tu już nie ma aut, żeby jechać.
No i już nie ma.
No to ciekawe, ciekawe kogo wina, no zastanówmy
Dziwi cię to?
Ja nie strzelałem za, przepraszam bardzo.
się.
Ja
Nie wcale.
Nie,
Ale można
też nie.
wcale.
naprawić.
Nie, zbugowało mnie gdzieś. A teleportowało mnie na górę, ale bez auta. <laughs>
No to to jest problem.
Ej, w tych Striderach jest full wyposażenie.
No jest.
Okej, super. To już wiemy skąd kto...
Kogo rozjechałem? Kogo rozjechałem?
Weź ktoś. O to ty. A!
Kolejnego rozjechałem.
<laughs> Ała, nie. Teraz spadam.
Dobra, okej.
O matko.
Jest dobrze. Jest dobrze, uda się. Musi się.
Wszystko wina samochodów.
Tak.
O nie, nie dolecę. O, dobra, będę się zabijał z wami.
Dość tego!
Nie.
Wow! To było blisko. Dobra, jestem na trzeciej rampie. To już jestem... Aha, tu, tutaj...
Uciekaj, granat!
Ciekawe, czy ktoś w ogóle dojechał do tego, do tej mojej zasadzki tutaj. Tej trzeciej rampy. Dobra. Ciekawe, kto to auto zostawił. Nie wiem, nie mam pojęcia. Dobre pytanie. I teraz będzie hardcore, trzeba tutaj trafić. I się nie zabić.
D M jest dobry.
<laughs> Jezus, głupia... Głupia kamera, ale dobra, jest good. Ej, już prawie koniec, już prawie jestem. Jestem prawie. A! Moskit, nie! Zmoskić tego. Mm, gazu! Dobra. O Jezus. A, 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 blisko!
Weź mnie ktoś podwieź, bo jestem na górze.
<laughs> Się ktoś podwieź. A są auta jeszcze w ogóle?
Nie.
Nie wiem.
A, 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 a. I teraz gazu, gazu.
Jezu, co się dzieje na tym spawnie?
Ktoś skampił na tym spawnie i...
No.
W ogóle, Jezus, co to jest? LOL, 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 Jezus, Jezus, co za... Co to? Co to u licha jest? Jezus! Boże! Kur... Autor ewidentnie ćpał, jak robi tą trasę. Na bank. Jestem tego w stu procentach pewien. Inaczej być nie może.
Co?
Nie!
A teraz wrócisz na spawn.
Spadło się?
<laughs> Ale się tak, fa- tak fatalnie. <laughs> Tak fatalnie. <laughs> A tam na końcu są helikoptery, nie? <laughs>
Naprawdę?
Tak.
Aby owner by był, jakby ktoś tam dojechał i wziął te heli, zrobił tego serwisa na spawnie.
<laughs> Zespawnowało mnie na trasie. Z złamanymi nogami.
Mnie też. Gdzie jest? Na początku?
Boże, taki fail. Taki fail.
No, już się zaczyna.
No dobra, to na razie my robimy reseta i kończymy ten odcinek. Ludzie ze streamu nie odchodźcie. Jeszcze to, jeszcze to będziemy kontynuować, nie ma bata.
Jednak warto było poczekać.
Ja, dobra. Dzięki za uwagę. Pa, pa.